Tutaj pozwolono nam się rozwinąć, bo na ogół w tych studiach jest mało miejsca. Wymienia się, tak jak my mieliśmy czerwony dywan, że się go zwijało na rozmowę z gośćmi, potem się rozwijało, więc to było dosyć męczące. A tu naprawdę jest miejsce, jest gdzie się rozwinąć. No mam nadzieję, że się nie pogubimy. <laughs>
A czy to też jest takie nowe otwarcie, jeżeli chodzi o pytanie na śniadanie?
To na pewno tak, bo wchodzą nowe cykle, jakby szaleństwo polega na tym, że jesteśmy rzeczywiście bardzo przejęci tym wszystkim, co się będzie działo. Jest super, naprawdę fajny młody zespół, który bardzo chce zawalczyć o swoje miejsce pracy. No chce zrobić z tego naprawdę fajny, dobry program. Bardzo nam się dobrze współpracuje, bardzo się fajnie dogadują między sobą osoby, które ten program prowadzą, więc my się lubimy. No będzie dobrze, drodzy Państwo, będzie dobrze, tylko nas oglądajcie.
No właśnie, o tą oglądalność chciałam zapytać, bo jesteście bardzo mocno oceniani, jeżeli chodzi o oglądalność. Bardzo często jesteście porównywani do konkurencji. Czy wy w ogóle to śledzicie?
Oczywiście, że śledzimy, dostajemy informacje o tym, co się dzieje, jeżeli chodzi o oglądalność. Ja myślę, że trochę to jest taki, bardzo często piszecie Państwo, czy mówicie o tym nie sprawdziwszy, jak to wygląda, bo tam są takie nieduże różnice. Są dni, że wygrywamy z konkurencją, są dni, że przegrywamy, no ale jak to w sporcie, <laughs> no zawsze musi być zwycięzca i musi być ten, co ma drugie, trzecie czy czwarte miejsce, ale bardzo się staramy. No i myślę, że po tej rewolucji, która była, no bo umówmy się, że no, zatrzęsła się telewizja publiczna, ale ona powoli już staje na wszystkie nogi i po tej rewolucji naprawdę dobrze sobie radzimy i liczymy na naszych widzów. Mamy ogromną pokorę dla naszego widza, ogromny szacunek i bardzo liczymy na to, że część osób wróci do nas, część osób dojdzie do nas, więc bądźcie z nami.
Ale cały czas jednak też są takie porównania, na przykład w komentarzach można często przeczytać, do tego, co było wcześniej. Jak pani to odbiera?
Ale wie pani co, ja jestem 42 lata w tym biznesie. Ja pamiętam przez ten program, to nie jest program autorski, przez ten program przewinęło się z 50, 60 prowadzących i zawsze jak ktoś odchodził, czy jak kogoś zwalniano, to się porównywało i mówiło się, a bo on był świetny, a ci nowi są beznadziejni. Więc ja myślę, że ci, do których się teraz nas porównuje, też mieli swój ciężki czas, kiedy przyszli do programu, więc no taka jest siła widza. No, ma prawo oceniać i ma prawo mówić, co sobie myśli o tych, którzy się zdecydowali przed tą kamerą występować. My tylko możemy z pokorą wysłuchać.